Dzisiaj w, na terenie miasta Radomska z okazji tego, że dziewiątego września przypadał Światowy Dzień F A S, organizujemy konferencję poświęconą tego, temu zagadnieniu. W zasadzie konferencja odbywa się dziewiątego września o godzinie dziewiątej zero dziewięć. Te dziewiątki mają symbolizować dziewięć miesięcy ciąży z apelem na to, żeby te dziewięć miesięcy poświęcić na szczególne zwrócenie uwagi na zdrowie kobiety ciężarnej i płodu, a to szczególne zwrócenie uwagi ma polegać między innymi na tym, żeby kobieta świadomie powstrzymywała się od spożywania alkoholu, nawet takiego sporadycznego. Bo jak wiadomo, żadna dawka nie jest bezpieczna, jeżeli chodzi o alkohol i o wpływ tego alkoholu na płód. Więc chcemy o tym głośno mówić wśród osób, które pracują zarówno z małymi dziećmi, jak i z dziećmi już troszkę starszymi, o tym, żeby były wyczulone w jakiś sposób na tego rodzaju zjawisko. I tu mam nadzieję, że prelegenci, którzy dzisiaj zabiorą głos, będą zwracać szczególną uwagę też na symptomy różnych charakterystycznych zachowań.